Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Sonic Superstars. Dokładnie tak, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku Cyber Station Zone. Zobaczmy, zobaczmy. Dokładnie tak, z tego co widzę, to kolejny poziom, który ma tylko jeden akt, like. Zaczynam wierzyć w to, że ta gra. Okej, że ta gra po prostu jest kuźwa niedopracowana, like. Zerowe zaskoczenie! <laughs> Już mówiłem to przy okazji Ostu i wspomnę tej chwili jeszcze przy okazji właśnie tego, że od czasu do czasu mamy pojedyncze akty tylko. Okej. Damn. No, niepotrzebnie podskoczyłem. God damn it. Ej, tu mogę iść. Tutaj. O. God damn it. Dobra, znowu coś, co może nas aktualnie tutaj zgnieść. Like, what the fuck? Gro, przestań być Soniciem Advance 3. Serio, serio, kurwa mówię. Okej. Dobra. Nie powiem, <laughs> fajnie to wygląda, fajnie, fajnie, jak najbardziej. Okej. Mamy tarczę. Okej, dobra, i mamy to dziwactwo. <laughs> Okej. Troszeczkę jak aktualnie wodna moc szmaragdu, przysięgam. Dobra. Chill. Okej, dobra, bo ja mogę się tak wbijać w nich. Okej, dobra, nieważne, bo ja miałem tarczę, której nie było <laughs> widać i właśnie ją straciłem. Aha, dobra. Okej, dobra. Super. <laughs> Bardzo fajnie. <laughs> Nie narzekam. Dobra. Pik. I wbijamy się tutaj. Komputerowo as fuck. To mi z kolei właśnie przypomina, mówiąc szczerze, poziom, ale nie z Sonic Advance 3, right, to nie było w Advance 3. God damn it, nie obrażaj Advance 2, to było w Advance 2 aktualnie, był taki cybernetyczny poziom. Ponownie nazwa się tutaj pojawi, bo nie pamiętam. Czy ja dam radę tam aktualnie coś odpierniczyć? O, dałem radę. Tak, nie <laughs> pamiętam ponownie nazwy, więc. <laughs> Cyber coś się to nazywał, dobrze pamiętam, więc, że tak powiem, pod względem bardzo podobnie. Jak najbardziej. Dobra. Jo, my jesteśmy jakimś kurwa szczurem. Okej. No dobra, ciekawie, bardzo ciekawie. Okej. Nani? Dobra, jestem fanem, to be honest. Dobra.
Okej, dobra, to trochę chujowe, że aż spadamy na sam dół. Tak, my jesteśmy myszą, a to są jakieś kurde koty pseudo. Śmiesznie. Pyk, chyba teraz wiem, że muszę iść po lewo. Dobra. Ale nie aż tak. Ej, dobra, to kurwa się. Że literalnie nas wywala na sam dół. Jak wybierzemy złą drogę. Trochę chamskie. Dobra. Jezus. Okej, dobra, teraz. Finally. Dobra. Ale hej, w przeciwieństwie do, nie wiem, Cyberspace, Sonic Frontiers, w tej chwili chociaż widać, że rzeczywiście mamy, że tak powiem, coś, jakiś związek z cybernetyką, okej? Okej, wróciliśmy do normalnego wyglądu na ten moment. Tak, wbiłem sobie do portalu, bo czemu by nie? <laughs> Jak jest, to why not? Czy ja wiem, że Cyberspace ma te tam efekty śmieszne, ale no. Poza tym to ten Cyberspace ma tyle wspólnego z cybernetyką, że w ogóle nie. <laughs> Może powiem w taki sposób. Okej, dobra, whatever. Checkpoint. Okej, nice. A się kurde zwinąłem w idealnym momencie for a win. Pro gamer, kurde, dobra, wracamy z powrotem do Meduzy. Nienawidzę sterować aktualnie w 2D Sonicach analogiem i muszę się specjalnie na analog przełączać w tym przypadku. Ja już próbowałem sobie grać aktualnie w tą grę na padzie od Saturna i jak są momenty, w których powiedzmy na padzie od PS4 za Chiny nie mogę sterować D-padem, tak tam nie ma problemu na szczęście. Więc, no kurde, D-pad aktualnie Saturnowy jest zajebisty, on może ze spokojem działać jako analog, przysięgam. Bez większego problemu. Dobra, mamy monetkę aktualnie. Mamy monetkę. Powiem tak, ta meduza mogłaby być nieco bardziej sterowna niż jest. <laughs> Może powiem w taki sposób. Nie jest aż tak sterowna, jakbym chciał. Okej, dobra, mamy teraz... Jesteśmy rakietą, okej? Jesteśmy rakietą. I mean, spoko. Bardzo fajnie. Bardzo, bardzo fajnie. To mi za to przychodzi na myśl troszeczkę Doomsday Zone. Przysięgam, jak latam tam jako Super Sonic. No trochę tak, więc jak najbardziej bardzo fajne skojarzenie. Okej, zniszczyliśmy aktualnie tą, powiedzmy, nie wiem, symulację <laughs> i wróciliśmy do swojego normalnego wyglądu. No i tak, mamy robotnika, więc jak najbardziej to tylko akt pierwszy jest. Like, o, no i tak, widzicie, to jest Silver Sonic.
A mianowicie to jest aktualnie robocik z Battle Mode. Jakbym miał ustawionego innego robocika, to byłby inny robocik. A tak to walczymy aktualnie z Robosonikiem, co jest bardzo ciekawe aktualnie. Robotnik ma tam ten śmieszny laser, który zabija chyba, nie? Tak od razu, tak rip in pepperoni z Sonika CD. Więc tutaj wstawienie Metal Sonika byłoby, powiedzmy, bardzo na miejscu, ale ja mam Robosonika. Ponieważ czyżby nie było mnie stać na Metal Sonika swego czasu. Okej, ty jak laserki z Sonika Rush z tego ostatniego bossa aktualnie. Nie supersonikowego, literalnie. Z tym mi się skojarzyło. Okej. Jak mogłem go walnąć, jak on tutaj przechodził? Okej, dobra, nice. Więc mówię, wstawienie tej Metal Sonika jak najbardziej pasuje. Mówię, ja tutaj wstawiłem... Dobrze. Robosonika, no bo mówię, czemu by nie? No i proszę bardzo, jest Robosonic, więc fajnie zobaczyć jak to... Znaczy Robosonic, co ja gadam? No Robosonic też się tak zwie, ale ja wolę nazwę Silver Sonic. Gubię się już od tych wszystkich robotycznych Soników, też zresztą nazwałem go Mecha Sonic, jak po raz pierwszy go zobaczyłem aktualnie. Co też ma taką nazwę, ale ja preferuję Silver Sonic. Dobra, nie zabrałem pierścienia, więc zapewne zdechnę. Okej. Czy na razie się trzymam, czy coś? Yo. Mówię, śmiesznie po prostu się patrzę, że Silver Sonic jest taki tutaj ważny w tej chwili. No, oczywiście. Ech. Dobra. Może to pominąć można. Pomijam. Widziałem już tą cutscenkę. Tą wejściówkę. Okej, dobra. Tutaj nawet trochę działa jak Metal Sonic, bym powiedział, jakby mógł działać. W sumie ta walka troszeczkę przychodzi mi na myśl walkę Metal Sonic Eggman z Sonika 4 epizodu drugiego, więc tak zabawnie. Okej, nice. Ale fajnie, aktualnie to jest bardzo fajny koncept, bardzo mi się podoba, że możemy tutaj wstawić po prostu jakiegokolwiek robota chcemy. Czy tam mieszankę, czy tam stricte właśnie takiego robota, nie wiem, właśnie Metal Sonic. Jak gramy jako Amy, możemy wstawić Metal Amy. Jak gramy jako Knuckles, możemy wstawić Metal Knucklesa. No bardzo fajnie to zrobili aktualnie. To mi się aktualnie bardzo podoba. No i ogólnie miałem nadzieję, no bo hej, no jednak robotnik porwał tego robota z Battle Mode'a, więc miałem nadzieję, że będzie walka z nim, no bo po coś musiał to go porwać. No i nie zawiodłem się, nie zawiodłem się jak najbardziej. Dobra, i pyk. Nice.
Nie powiem, że podczas tej walki jak się traci pierścienie, to jest to bardzo niefajna rzecz. Ech, okej. Dobra, widziałem to już. Nie wiem, może do 3 razy sztuka czy coś. Dobra. Czy ja mogę już teraz? Tak, mogę już teraz, okej. Dobra. I drop dashem. Dobra, super. Dobra. Mamy laserki. Okej. Dobra. Ładny poziom swoją drogą. Bardzo, bardzo mi się podoba wygląd poziomu. Kurwa mać. <laughs> God damn it. Dobra. Dobra, nice. Taki bardzo fajny, powiedzmy, lata 80., 90. vibe. Bardzo mi się to podoba. Bardzo mi się to podoba. Dobra. Ach. Jezu, ale to jest beznadziejne, Boże święty. Dosłownie mamy dosłownie moment na zadanie mu damage'a. Dobra, moi drodzy, już jestem. Była przerwa, no bo nie było sensu, żebyście znowu na to samo patrzyli, right? Ach. A i tak czy siak nie udało mi się go walnąć. Więc no. Dobra. Nice! Jezu, czyli tak, te wszystkie razy ginąłem literalnie przed końcem. O, pierścienie? Okej. Nie wiem po co mi na ten moment, no ale okej, spoko, dzięki gro. Nie jest to zły boss, tylko trzeba go <laughs> Co jest to, kurwa? Okej, już wiem, po co były te pierścienie. Jezu.
O Boże. I widzicie, mamy te robociki z Battle Mode'a w wersji prototypowej. <laughs> O kurwa. Co ty robisz? Okej. Co tu się dzieje? A. Aha, okej. Powiedzcie, że był jakiś checkpoint. Nie było. Nic. Okej, moi drodzy. <clears throat> Jestem z powrotem. Dobra. Czy ich się da walnąć? Tak, da się ich walnąć właśnie, bo wcześniej, jak żeśmy tutaj byli w tym segmencie, to się zastanawiałem, czy mogę w nie walnąć, ale za Chiny nie mogłem tego zrobić. Nie mogłem w nie trafić, powiedzmy. Dobra, on tam, gdzie nawala tymi laserkami cholernymi, to respi badniki i niszczy podłoże. Okej. Okej, dobra. Nice. Dobra. No to już rozumiem, jak to działa w takim razie. Pyk. Dobra. O Jezus. Dobra. Dobra, nice. Uff. Czy to koniec? Czy to w końcu koniec? Tak literalnie koniec końców? <laughs> Okej. O, <laughs> proszę bardzo, kolejna kapsuła. Dobra. Mamy owocek, picobello. <laughs> Jest duża świnia. Na poprawę humoru. Sonic Through Act 1. Uff. Bardzo fajny boss. <laughs> Tylko trzeba, mówię, go wykminić po prostu i go wyczuć. Też się okazało, że to Metal Sonica, no u mnie przynajmniej Silver Sonica, tego robocika z Battle Mode'a w wielkim skrócie. Jak on robi ten atak w tym swoim krabobadniku, czy w czym on tam kurwa jest? Jo, śnieżny poziom i będzie Tails Act. O, dobra, jaram się. <laughs> Tak, to można aktualnie go walnąć podczas tego dasha, nie trzeba specjalnie czekać, jak on skończy dashować, bo tutaj mamy bardzo mało czasu, więc to jest też coś, czego się nauczyłem w momencie, kiedy przechodziłem po raz kolejny tego samego bossa. Dokładnie tak, dobra, moi drodzy. <laughs> Troszeczkę polamiliśmy dzisiaj, ale hej, myślę, że tak powiem, jest to wytłumaczalne dlaczego. Bardzo fajny poziom ten cybernetyczny, bym powiedział, i I znaczy jest przepełniony gimmickami, ale nie są złe poza tym gimmickiem myszowatym, bym powiedział. On był taki sobie. Cała reszta spoko i boss bardzo w porządku. No i moi drodzy, śnieżny poziom. Obawiałem się, że nie będzie śnieżnego poziomu w tej grze, ale jest, jak wiecie, bądź może nie wiecie, ja ubóstwiam śnieżne poziomy w Sonicach i mam nadzieję, że ten okaże się również zarąbisty. Tak więc, moi drodzy, ja już nie przedłużam, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tegoż odcinka. Mam nadzieję, że wam się on podobał i do zobaczenia do następnych odcinków. See ya!